Hejka wszystkim, z tej strony Nikol i ja jadę teraz do stajni. Muszę wziąć dzisiaj dwa konie, Soneta i Arona. I chyba na obydwu pojeżdżę, tylko że na Aronie chyba bez ogłowia, bo Marta powiedziała, że tak mogę sobie pojeździć go, więc spróbujemy, bo na przykład na Sonecie to ja bym się chyba bała, a Aronowi jakoś ufam, bo wiem, że Marta już nieraz na nim jeździła bez ogłowia, więc sobie akurat spróbuję. Będzie to dobry dla mnie trening. Także jedziemy. Jestem już w stajni i idę właśnie po konie, bo muszę zabrać dzisiaj Jantara, Soneta i Arona i już widzę tych dwóch dziadów. Oczywiście, że stoją obok siebie, bo jak inaczej. No cześć słodziaki! Hejka! Mam już tutaj Janusza, mam nadzieję, że to on. <laughs> I idę go odprowadzić do boksu i wrócę po Soneta z Aronem. Myślałam, że wezmę Soneta z Aronem razem, ale konie się kręcą przy bramce i ciężko mi będzie z nimi zawrócić, zamknąć, więc wezmę tylko Arona najpierw, a później wrócę po Soneta jeszcze. Jak wychodziłam, to jakiś koń rzucił się na Soneta, więc Sonet ruszył za Aronem i musiałam go też zabrać. Więc mam tutaj na jednym uwiązie dwóch koni. Tak wygląda kawałek, który został przed chwilą właśnie wygryziony na moich oczach. Jak jakiś koń się rzucił na Soneta i to o tutaj <laughs> taki rozmiar. Dobrze, że nie jest pod siodłem ani nic i że nie jest do krwi, tylko tak wydziubana ta sierść. Będę musiała mu tylko posmarować i będzie git. Jeśli chodzi o gryzak, to na następny dzień, jak przyjechałam do stajni po zawieszeniu, to gryzaka nie było, bo był gdzieś w gnoju, ale go wyczyściłam i zawiesiłam jeszcze raz i wisi tutaj. I nawet chyba nie ruszył go ani razu. Nie wiem, jakiś dziwny ten koń. Mam tu maść z witaminą A i daję ją właśnie Sonetowi na takie wytarte miejsce wydziubane z sierści, bo ona dobrze goi takie blizny i ranki, więc mam nadzieję, że to też na to, na to teraz też pomoże. Takie duże. Pewnie kolejne dwa miesiące będzie mu to zarastało. Wyprowadziłam już Soneta na korytarz i dzisiaj zakładamy inne ogłowie z innym wędzidłem, bo pani trener nam zaleciła inne wędzidło założyć na parę jazd, a nie chcę mi się przypinać go do innego mojego ogłowia, więc zakładam to, w którym już po prostu było wpięte i muszę tylko dopiąć wodzę do tego i tyle. Będę teraz Soneta czyścić i siodłać i już później nagram coś z niego. Już osiodłałam Soneta i idziemy sobie pojeździć. Dzisiaj będzie leciutka, króciutka jazda, bo wczoraj dużo skakał i sobie w sumie zasłużył. A jeszcze muszę wziąć dzisiaj Arona, więc muszę się streszczać. Pojeździłam już Soneta i na tym wędzidle to jest tragedia z dramatem, więc całą jazdę praktycznie jeździłam na luźnej wodzy, tylko na galop zabrałam go na kontakt i w sumie nie było jakoś źle na tym, w tym galopie, ale w kłusie była tragedia, więc nie skupiałam się jakoś bardzo na tym, pojeździłam czterdzieści minut i już kończę, stępujemy sobie.
Idę go zaraz rozsiodłać i schłodzić troszkę nóżki, a później będę czyścić i siodłać Arona. I chyba założę na niego ten różowy halter, który ma Marta, bo, bo mam trochę cykora, by od razu na głęboką wodę, bez ogłowia kantara ani nic, siadać na Arona, więc najpierw wsiądę na tym kantarze sznurkowym, na halterze tym różowym jakby i później po prostu ewentualnie zdejmę albo po prostu odepnę wodzę i pojeżdżę sobie bez wodzy. Zobaczymy, jak to będzie, ale wtedy już pójdę na, na halę, bo na placu to ja się trochę boję. Co robisz? On po prostu bezczelnie zawrócił i sobie poszedł. Chciałam mu tylko nogi ochłodzić, ale nie założyłam, że szlauf jest dziurawy i woda leciała też na niego, więc opłukałam go z dwóch stron po prostu delikatnie, tak żeby zaklejek później nie było od potu. I idę go teraz rozsiodłać, znaczy w sumie zdjąć ogłowie, bo siodło już zdjęłam wcześniej i będę czyścić Arona. Zrobiłam jeszcze Aronowi jedzenie, bo mu się skończyło i zrobię jeszcze Sonetowi meszyk, bo kupiłam ostatnio nowy mesz, taki różowy i jeszcze nie próbowałam go, e, znaczy no w sumie Sonet jeszcze nie próbował, ja go jeszcze nie robiłam, bo mi się tamten jeszcze poprzedni nie skończył, więc dzisiaj spróbuję, otworzę już i po prostu dam Sonetowi na spróbowanie, a akurat póki będę jeździła Arona, to się zrobi, więc będę mogła od razu później mu wszystko dać. Zrobiłam już ten meszyk i jest faktycznie różowy, e, tylko że jak zamawiałam sobie paszę i powiedziałam, że potrzebuję właśnie mesz, ten co zawsze chciałam, to go nie było, więc powiedziałam, że chcę taki różowy mesz, który tak bardzo ładnie pachnie, jak herbatka, nie? Taka owocowa. I myślałam, że tylko jeden taki jest mesz, który jest różowy i ładnie pachnie, ale jednak nie, bo przyszedł całkiem inny mesz niż myślałam, że przyjdzie. Ale widzę, że ten nie jest jakiś zły, ładnie się zrobił i mam nadzieję, że Sonetowi posmakuje, bo to jest w sumie najważniejsze, bo jak posmakuje, to on go zeżre po prostu i dam mu ten drugi, po prostu kupię ten, co właśnie chciałam, tylko sprawdzę następnym razem, jak się <laughs> dokładnie nazywa i nie będę mówiła już, że różowy mesz, który ładnie pachnie. Ale ten no faktycznie dobrze się zrobił, chociaż zalałam po prostu lekko ciepłą wodą, to była no taka letnia woda po prostu, letniej temperatury i ładnie się zrobił. Też w sumie, w sumie tak prawie, że nie pachnie, więc nie wiem, zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, czy Sonetowi posmakuje, bo to jest najważniejsze. Wyprowadziłam już Arona na korytarz i będę go czyścić. Na szczęście nie jest jakoś bardzo brudny, więc szybko pójdzie. Osiodłałam już Arona, jest oczywiście cały na różowo, bo jak inaczej. I próbuję też sięgnąć do różowego meszu Soneta, ale nie ma szans. Więc idziemy teraz na halę troszkę pojeździć. Zobaczymy, czy przeżyje.
Wsiadłam już na Arona i strasznie dziwnie się siedzi, bo po pierwsze nisko, a po drugie muszę siedzieć w szpagacie, <laughs> bo Aron jest gruby i dziwnie mi się tak siedzi po Sonecie, bo Sonet jest bardzo wąski i jakoś nie mogę się jeszcze przyzwyczaić, ale na razie jeszcze żyję. <laughs> Dałam mu łydkę, żeby skręcił w lewo i skręcił w lewo. Nie wiem, cud normalnie. Chciałabym, żeby Sonet tak umiał. Już pojeździłam Arona, właśnie już wstępujemy. Pierwsze pół jazdy jeździłam na zapiętych wodzach na halterze i pracowałam nad przejściami od dosiadu, bo to było dobre w sumie ćwiczenie dla mnie bardziej, bo Aron to umie. I później też jeździliśmy różne kółka i przekątne, a później przepięłam na drugą połowę jazdy wodze na kordeo i sobie pogalopowałam. Robiłam właśnie też przekątne różne i przejścia i też koła. I ogólnie jestem zachwycona. <laughs> Muszę wziąć Soneta, nauczyć tego wszystkiego, albo ogólnie zacząć z nim pracować na takim kordeo albo na halterze, bo zawsze jakoś nie miałam do tego czasu, ręki, czegokolwiek i ogólnie chęci, ale teraz jak mi się spodobało na Aronie, to na pewno będę musiała wsiąść na kotleta mojego na takim właśnie albo na halterze, albo spróbuję też na kordeo, bo tylko raz w życiu jeździłam na Sonecie na kordeo, na malutkiej hali i tam się nie miało w sumie dużo miejsca na to, żeby się coś zadziało, a tutaj już jest większa hala, albo plac też spory, więc no nie wiem, zobaczymy. Może przeżyję Soneta, ale Arona przeżyłam. <laughs> Jestem bardzo zadowolona z tej jazdy. Jestem już z Aronem w stajni i będę go rozsiodłowywać. I za chwilę dam też Sonetowi ten różowy meszyk, bo jestem bardzo ciekawa, czy mu się spodoba. Jezu, patrzcie, co ten głupi dziad zrobił. Wziął siano, które było całkiem tutaj w rogu i rozwalił je przez całą długość boksu. Tak, Sonet? Jesteś dumny z siebie?
Sonet teraz będzie próbował nowy meszyk. Wyciągnęłam go na korytarz, żeby było lepiej widać. I już mu daję. Ciekawe, czy mu się spodoba. Co? Dobre? Niestety padł mi telefon i nie dałam rady już więcej nic nagrać, ale Sonetowi chyba posmakował ten mesz, e, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie jadł go z takim zachwytem, jak zawsze je swój ulubiony meszyk, ale je normalnie, wszystko mu smakuje, przynajmniej nie wypluwa. Przesypałam ten mesz do żłobu, żeby szybko umyć wiaderko i łyżkę. Już posprzątałam wszystkie rzeczy, sprzęt ogólnie Arona do paki i swój też. Wszystko pozamykałam paki, powyłączałam światło w stajni i teraz już jadę do domku, bo już jest w sumie dwudziesta druga. Idę na rekordy co do <laughs> siedzenia do późna w stajni. Dajcie znać, czy wam się spodobał ten film w komentarzu. Zostawcie lajka i zaobserwujcie. I wpadajcie też na naszego Instagrama i TikToka. Buźka, pa!